Rosja jest krajem, który formalnie eksploatuje jeden lotniskowiec, choć w praktyce nadal ma samoloty morskie, to nie ma okrętu, na którym te samoloty mogłyby lądować. Choć przed laty rozpoczęła ambitny plan budowy serii lotniskowców. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku pozostał jej tylko jeden lotniskowiec i do tego niesprawny, to jest Admirał Kuzniecow. No a co stało się z pozostałymi? czwartego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku w stoczni w Mikołajowie, czyli obecnej Ukrainie, zwodowano największy okręt w Europie Ryga, bo tak się nazywał. Wówczas, um, wówczas ten lotniskowiec nazywał się Ryga, a dziś nazywa się właśnie Admirał Kuzniecow. Um, okręt ten miał trzysta sześć metrów długości i wyporności pięćdziesięciu dziewięciu tysięcy ton i był pierwszym prawdziwym lotniskowcem, jaki zbudował Związek Radziecki. Nikt wówczas nie przypuszczał, że będzie zarazem ostatnim rosyjskim okrętem tej klasy. Kuzniecow, dla przejrzystości, bo taką nazwę chciałbym tutaj stosować, miał być pierwszym z serii trzech radzieckich lotniskowców. Dwa pozostałe to Wariag i Ulianowsk. Choć rozpoczęto ich budowę, ta budowa nigdy nie została zakończona. Przyjęty przez niepodległą Ukrainę kadłub Wariaga został sprzedany Chinom, które ukończyły go jako własny lotniskowiec i teraz jest to lotniskowiec Liaoning, a po rozpadzie Z S R R gotowy w około dwudziestu procentach Ulianowsk został po prostu rozebrany. Admirał Kuzniecow okazał się wyjątkowo pechowym okrętem. Zbudowany był w Mikołajowie po rozpadzie Z S R R, utracił swoje zaplecze techniczne i remontowe, które znalazło się na terenie niepodległej wówczas Ukrainy. No niewiele brakowało, aby w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku Ukraina przejęła także sam ten okręt, ale jego dowódca zdecydował się na ryzykowne porwanie Kuzniecowa i niepe-, z niepełną załogą, która wybrała pozostanie w służbie Rosji, no i wyruszył w rejs dookoła Europy. Stacjonujący dotąd na Morzu Czarnym okręt został przydzielony do rosyjskiej floty północnej, a nowym portem macierzystym Kuzniecowa okazało się miasto zamknięte Widajewo w pobliżu Murmańska. Problem polegał na tym, że admirał Kuzniecow przez lata nie uzyskał gotowości operacyjnej. Pierwsze samoloty trafiły na jego pokład dopiero w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku, a o znikomej sprawności okrętu dobitnie świadczy fakt, że w latach dziewięćdziesiątych przepływał on zaledwie około pięciu tysięcy mil rocznie. Okręt nieustannie się psuł, trapiły go liczne usterki, a jego napęd był, szczerze mówiąc, nie był wart zaufania. No, było to na tyle niebezpieczne, że podczas części rejsów towarzyszył mu holownik gotowy w razie problemu żeby mógł dociągnąć tą rosyjską dumę do bezpiecznego portu. Do tego okręt kopcił jak dziewiętnastowieczny parowiec. Było to na tyle widowiskowe, a zarazem sugerujące zły stan jednostki, że gdy admirał Kuzniecow przepływał w pobliżu Wysp Brytyjskich, brytyjski sekretarz obrony Michael Fallon nazwał go okrętem hańbi. Swój debiut bojowy lotniskowiec admirał Kuzniecow zaliczył podczas wojny w Syrii. Pływał wówczas po Morzu Śródziemnym, a jego samoloty atakowały przeciwników wspieranego przez rosyjskiego Bas- Bashara al-Assada. No i warto zauważyć, że tylko część misji odbywała się z pokładu okrętu, bo jego grupa lotnicza bazowała częściowo na lądzie. Dramat zaczął się w ogóle w dwa tysiące siedemnastym roku. Jedyny rosyjski lotniskowiec był w tak złym stanie, że trzeba było wycofać go w celu przeprowadzenia napraw. Podczas remontu w Murmańsku doszło jednak do awarii i zatopienia jedynego rosyjskiego zbudowanego przez Szwecję pływającego doku, zdolnego do obsługi tak wielkich okrętów. Podczas katastrofy został uszkodzony również i sam Kuzniecow. Dwa lata później na niszczejącym w stoczni remontowej okręcie wybuchł wielki pożar, zniszczył on wnętrze kadłuba do tego stopnia, że w samej Rosji pojawiły się głosy kwestionujące opłacalność dalszego remontu, bo prawdopodobnie taniej będzie zbudować nowy lotniskowiec. Mimo to rosyjska propaganda od lat podaje optymistyczne komunikaty o planowanym zakończeniu prac remontowych. Początkowo miało to nastąpić w roku dwa tysiące dwudziestym, później w dwa tysiące dwudziestym trzecim, a obecnie podawaną datą jest data, czyli rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Biorąc pod uwagę stan tego, co zostało z admirała Kuzniecowa, wydaje się to jednak mało prawdopodobne. Prowadzi to do sytuacji, w której Rosja jest obecnie państwem, które ma wprawdzie resztki lotnictwa pokładowego, ale dla swoich morskich samolotów nie ma po prostu lotniskowca. Pierwszym rosyjskim, radzieckim samolotem zbudowanym z myślą o okrętach lotniczych był Jak trzydzieści osiem. Konstrukcja ta przypominała nieco brytyjski samolot Hawker Siddeley Harrier, jednak była od niego znacznie mniej dopracowana. Jak trzydzieści osiem miał jedną zaletę, mógł startować i lądować pionowo. Poza tym miał same wady. Brak, brak radiolokatora, bardzo mały udźwig, bo około tysiąca kilo, niewielką mm, prędkość dziewięćset pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, symboliczny zasięg sześćset osiemdziesiąt kilometrów. Samolot ten nie miał najmniejszych szans w starciu z lotnictwem morskim potencjalnych e, przeciwników. Rosjanie wyciągnęli wnioski z eksploatacji Jaka trzydzieści osiem, no i kolejny samolot pionowego startu Jak czterdzieści jeden z dzisiejszej perspektywy wydaje się konstrukcją znacznie bardziej dopracowaną i dojrzałą o potencjalnie dużych możliwościach. Wydaje, bo powstały w, tylko do tej pory cztery egzemplarze prototypowe tego samolotu. Przeznaczeniem samolotów tego typu były jednak nie lotniskowce, ale krążowniki lotnicze. No i w radzieckim wydaniu były to jednostki łączące niepełnowymiarowy pokład lotniczy z silnym uzbrojeniem rakietowym.
W praktyce okręty te okazały się ślepym zaułkiem, nie sprawdziły się ani w roli lotniskowców, ani w roli krążowników rakietowych. Wraz z budową pierwszych lotniskowców Z S R R rozpoczął także tworzenie ich grup lotniczych. Zaprojektowano i zbudowano w tym celu pokładowe wersje samolotów Su dwadzieścia siedem, mig dwadzieścia dziewięć i Su dwadzieścia pięć, czyli odpowiednio Su trzydzieści trzy, mig dwadzieścia dziewięć K R i Su dwadzieścia pięć U T G. Są one dostosowane do działań z lotniskowca między innymi poprzez montaż haków do lądowania z pomocą aerofisherów, integrację z pociskami przeciwokrętowymi, czy też wyposażenie w składane końcówki skrzydeł. Na potrzeby radzieckich, a później rosyjskich samolotów morskich zbudowano także na Krymie wyjątkowy lądowy trenażer, taki poligon lotniczy Nitka. Jest to wybudowa-, wbudowany w płytę lotniska pokład lotniskowca umieszczony na wielkich siłowniach, które symulują falowanie oceanu i ruchy pokładu okrętu. Poligon ten został zlokalizowany w bazie lotniczej Saki na Krymie. Przez lata pozwalał rosyjskim pilotom na podtrzymywanie nawyków związanych z działaniem z pokładu lotniskowca. Obecnie po długiej przerwie w użytkowaniu, a także na skutek ukraińskich ataków na bazę Saki, poligon Nitka nie jest już eksploatowany. Jego następca w postaci poligonu lotniczego w Jejsku ma betonowy pas startowy i nie oferuje możliwości treningu na poziomie, jaki zapewniał trenażer Nitka. W praktyce ostatecznie to, że Rosja, choć podtrzymuje fikcję posiadania na stanie floty lotniskowca, z biegiem czasu traci zdolności w zakresie budowania znacznym nakładem środków lotnictwa pokładowego. No i właśnie w ten sposób admirał Kuzniecow stał się takimi wypalonymi resztkami rosyjskich marzeń o oceanicznej flocie.